Ile ma pani gorączki?
Jedną.
To niewiele, ja pani dam coś na wzmocnienie.
Tylko niech pan nie mówi co, ja tak lubię niespodzianki.
I coś przeciwzapalnego.
Mokre drewno?
Nie, droga pani. Najlepszą receptą na zdrowie jest wizaksynolaksozolowitolol.
Słucham? Co tam, co tam, co tam jest?
Neolizyny dynamizololu luksozoxozol.
Forte. Forte, forte zatoki noc, max. Jest takie słowo?
Nie ma, ale w aptece i tak przeczytają polopiryna albo aspiryna.
To jak brać to?
Proszę brać 3 razy po jednej, a jak nie pomoże, to raz. Bo po co 3?